Nie wiem, gdzie jesteś w swoim życiu. Nie wiem, z czym się zmagasz, ale wiem jedno. Jeśli to słyszysz, jesteś gotowy, gotowa, żeby coś zmienić. Ta seria nie powstała, by cię zabawić, powstała, by cię obudzić. Sto kroków, sto momentów prawdy, sto okazji, by zatrzymać się, spojrzeć w siebie i zdecydować, kim naprawdę chcesz być. Zadzwoń, napisz, odezwij się, zanim będzie cisza. Jeśli ktoś dziś pojawił się w twojej głowie, odezwij się do niego. Nie czekaj na idealny moment. Relacje nie umierają przez kłótnie, umierają przez milczenie. Więzi to fundament, a samotność nie przychodzi nagle. Długo nie odzywałeś, nie odzywałaś do kogoś, kto kiedyś był bliski? Czujesz, że coś się oddaliło, ale jeszcze można to ocalić? Masz w sercu kogoś, o kim często myślisz, ale milczysz. A może boisz się wykonać pierwszy krok? Wpadło ci nagle imię do głowy? Jakaś twarz, wspomnienie, ktoś, z kim dawno nie rozmawiałaś, nie rozmawiałeś? Ktoś, do kogo miałeś, miałaś się odezwać jutro. I nie zrobiłeś tego, nie zrobiłaś. I mija dzień, tydzień, rok. I już nie wiadomo, kto się powinien odezwać pierwszy. Weź głęboki oddech. Pomyśl o kimś, z kim kontakt się urwał. Nie przez dramat, przez życie. Pomyśl, jak często myślałaś, myślałeś, muszę się odezwać. I nie zrobiłaś tego, nie zrobiłeś. Relacje nie kończą się nagle, one obumierają powoli w ciszy. Z braku wiadomości, z braku gestu, z braku pytania: hej, co u ciebie? A przecież to tak niewiele. Jedno hej, jedna wiadomość, jedno zdjęcie, jedno serce, jedno myślałem o tobie. Może ktoś czeka. Może ktoś myśli, że o nim zapomniałaś, a zapomniałeś. Może ktoś cierpi, ale nie chce przeszkadzać. I może to ty dziś możesz uratować tę relację.
Zobacz siebie za pięć lat. Otwierasz zdjęcie sprzed lat, patrzysz na znajomą twarz i czujesz ukłucie.
Zobacz to.
Mogłem się odezwać, ale nie zrobiłem nic i teraz chyba jest za późno.
Poczuj to.
Zobacz to. Poczuj to. A teraz zobacz, jak piszesz wiadomość, zwykłą, prostą, szczerą. Zobacz, jak ktoś odpisuje, jak wraca ciepło, jak wraca uśmiech, jak z dwóch ekranów powstaje most, bo czasem wystarczy jeden gest, by przypomnieć komuś, że nie jest sam.
Zobacz to. Poczuj to.
A teraz pomyśl, do kogo miałaś, miałeś się odezwać i tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Kto dziś może czekać właśnie na twoje słowo?
Odpowiedz sobie.
Nie czekaj na święta. Nie czekaj, aż ktoś umrze, żeby mówić, co czujesz. Nie czekaj na idealny moment, bo może nie przyjść. Odezwij się dzisiaj. Jedno zdanie może uratować przyjaźń. Jedno hej może dać komuś siłę. Jedna wiadomość może ocalić ciebie. Bo relacje nie umierają przez kłótnie, umierają przez milczenie. Wspaniałości.